Hejka, witam Was na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj mamy dwa pudełka niespodzianki. Będziemy otwierać Milka Secret Box i Moji Pops. Najpierw może mniejsze. Okej, to zobaczmy, co tutaj się kryje. O, super, nie mam Padiego, naprawdę. Naprawdę nie mam Padiego. Jak już to miałam, ale od mojej koleżanki Julki z klasy. Ona mi dała całego, bo trafiła i z naklejkami trafiła akurat. I ona nie chciała go, bo już miała pewnie dużo razy, ale tego, którego mi dała, to mi się on zniszczył jakby. No po prostu gdy trzymałam go na kanapie, to mi siostra na nim usiadła, bo go nie widziała. Więc no, zniszczył mi się. Ale teraz będzie już lepszy. Okej, tak wygląda, tak się prezentuje mój Paddy. Dobra, to mieliśmy tutaj, to teraz Moji Pops. Musimy to otworzyć. Poczekajcie, wezmę nożyczki. O, mam. I teraz tu otwieramy jakoś. O, tu są taśmy. Myślałam, że będę potrzebowała nożyczek, a nie potrzebuję, bo tu są tylko taśmy po prostu. O! Tu są jakieś paseczki. Kurczę, jak to otworzyć? <laughs> O. Pyk. Albo nożyczkami. Okej, tu już otworzyłam nożyczkami. Teraz tylko o tu. Ale tu nie ma taśmy, więc czemu nie mogę otworzyć? O, coś wypadło? Tak, połowa tego kartonu, tego pudełka, ale na razie nic się nie stało. Okej, wyjmujemy nasze pudełko.
No chodź tu. No to jeszcze tu otworzymy. Ach. Wiem, że strasznie psuję pudełeczko, ale chcę to wyciągnąć. O. Jakie to jest w ogóle ładne. Da. Także tu mamy takie obrazki. Da, otwórzmy. Mamy takie na dole i tutaj mamy też saszetki. Jaki śliczny pokój. Mamy trochę... Nie, to nie jest to samo. To jest inne. To jest w ogóle co innego. To nie jest to samo. Myślę, że to jest to samo, co wcześniej trafiłam, ale wtedy nie miałam kanału na YouTubie, więc tego nie nagrałam. Okej. Tu będzie to. Tu będzie piciu. Tu będzie to. No i nasz nowy Moji Pops. A co gdyby tak nazwać Pokémon? <laughs> Nie no. Dobra. Chodź tu nasz Moji Popsie. Jaki śliczny! To jest gruszka czy awokado? Gruszka chyba, nie wiem. Z tyłu jest fioletowy. Z przodu jest taki. Dobra, zobaczmy. Tu ma taką minkę, a tu ma przerażoną. Boję się! Okej. Także nasze to taki domek, w którym była gruszka i mebelki oraz Paddy. No i oczywiście dzisiaj jest dzień czekolady, więc życzę wszystkim miłego dnia czekolady, a ja sobie zajem moją czekoladkę.